Siemaneczko, moi widzowie, z tej strony Dejw. Witam już w kolejnym odcinku omówień GTA. Dzisiaj zajmiemy się epilogiem gry GTA Liberty City Stories. No i właśnie wysłałem wam na grupie na Facebooku linki do trailerów do kolejnych gier z edycji ostatecznej. Więc idźcie się w słuch i widzimy się już za moment. No, zakończenie gry GTA Liberty City Stories polega na tym, żeby powstrzymać kolumbijski kartel, właśnie ostrzec Donalda Love'a przed kartelem kolumbijskim, a potem tych gości było tak dużo, że musieliśmy ich zestrzelać. No, musieliśmy zawieźć Donalda Love'a na lotnisko z Liberty, tam, na lotnisko w Liberty City musiałby opuścić miasto ze względu na właśnie atak ze strony kartelowców. No i właśnie ten nieszczęsny moment musieliśmy trzymać się blisko Vana, no bo Yakuza, czyli wróg Mafii Leon, niestety może nam przeszkadzać, może przeszkadzać Vanowi w dostarczeniu jakiejś tam przesyłki, czy coś tam było. Nie? A potem musieliśmy powstrzymać Massimo Toriniego przed właśnie jego okrutnymi czynami, czyli zabić Dona Mafii Leon. Właśnie przed zabiciem Dona Mafii Leon. Jeszcze była mafia sycylijska od Massimo Toriniego. Musielibyśmy go zabić, no bo był chyba... Jeszcze miał jakby powstrzymać burmistrza miasta i tak dalej, nie? Więc musielibyśmy powstrzymać tego wstrętnego antagonistę gry GTA LCS. No i mieć z tym spokój. A potem mafia Leon nie byłaby aż taka wściekła. Dobra, to chyba byłoby na tyle z tego epilogu. Nie zapomnijcie zostawić łapeczkę do góry, subskrypcję, dzwoneczek. I widzimy się w GTA Vice City Stories z prologu. Trzymajcie się, do zobaczonka. Cześć.